Cześć, z tej strony Sebastian i witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj jestem na Pomorzu w Łebie i startuję stąd na zwiedzanie Słowińskiego Parku Narodowego. Przed nami mnóstwo atrakcji, przed nami około 20 km marszu, także zostańcie ze mną, zapraszam. Witam Was na kolejnej wycieczce. Dzisiaj przed nami super fajna atrakcja, zwiedzanie Słowińskiego Parku Narodowego. Okazuje się, że będąc nad morzem również można pochodzić, również można znaleźć fajne traski spacerowe i dzisiaj Wam taką traskę pokażę. Do Słowińskiego Parku Narodowego możecie wybrać się zarówno samochodem, jak i pieszo. Ja oczywiście preferuję opcję piechotą, także startujemy z Łeby prosto z dworca PKP. Rozpoczynając wycieczkę pieszą w Łebie, będziecie mieli również wystarczająco dużo czasu po zwiedzaniu Słowińskiego Parku Narodowego, aby wrócić do Łeby i jeszcze pozwiedzać to wspaniałe miejsce. Także co, przed nami dzisiaj pierwsze kilometry wędrówki. Ruszamy w stronę wejścia do Słowińskiego Parku Narodowego i zobaczymy, jakie ciekawostki kryją się na miejscu. Mamy już pierwszy odcinek szlaku, mamy pierwszą część wycieczki przez Łebę, mamy traskę spacerową, pozwiedzamy troszeczkę miasto. No, są jeszcze tutaj, widzę, meleksiki, wydmy, plaża, labirynt, dinozaury, także po mieście można również poruszać się takimi oto taksóweczkami. Mamy końcówkę Łeby, mamy zakręt i mamy drogowskaz prowadzący na wydmy ruchome. 7 km marszu przez las nas teraz czeka. Mamy łączoną ścieżkę pieszo-rowerową i mamy w końcu pierwsze oznaczenia szlaku, szlak czerwono-zielony. I nim właśnie będziemy podążać w stronę Słowińskiego Parku Narodowego i zwiedzimy tutaj przy nim również dodatkowe ciekawe atrakcje. Tutaj też informacja dla Was, jak na porządny park narodowy przystało, wejście do Słowińskiego Parku Narodowego jest płatne. Bilet wejściowy możecie zakupić na miejscu w stacjonarnej kasie biletowej, jak również przez aplikację online lub na stronie internetowej. Wejście chyba kosztuje około 9 zł za osobę dorosłą, bilet ulgowy 50% z tego, czyli około 4,55 zł. Wejście do Słowińskiego Parku Narodowego witam, mamy taką przepiękną tabliczkę i mamy też logo parku, taka mewa na tle wydmy i tuż obok mamy jeszcze mapkę rejestru sytuacyjnego. Także zaraz zorientujemy się, gdzie jesteśmy, gdzie się wybieramy i jaka trasa nas dzisiaj czeka. Mamy Łebę tutaj i z Łeby idziemy sobie właśnie tym szlakiem łączonym czerwono-zielonym. Tutaj w tą stronę mamy wejście. Będziemy sobie później szli na punkty widokowe. Będziemy mieli dalej trasę tutaj brzegiem jeziora Łebskiego.
Będziemy mieli fajne atrakcje, troszeczkę wiatek odpoczynkowych. No i tutaj będzie pierwsza ciekawa atrakcja, wyrzutnia rakiet. Później mamy dalej podejście na Górę Łącką, całe 30 metrów nad poziomem morza. I tutaj w tym rejonie będziemy sobie oglądać Wydmę Łącką, duża atrakcja na trasie. Później zejdziemy sobie tutaj na plażę i plażą wrócimy sobie z powrotem do Łeby. Pozwiedzamy sobie jeszcze troszeczkę atrakcji w samym miasteczku. Zbliżam się powoli coraz bardziej do kas biletowych Słowińskiego Parku Narodowego. Pora zatem zakupić bilet wstępu. I ja swój bilet wstępu kupiłem w aplikacji. Można go wyświetlić na telefonie. Okażemy go przy kasach biletowych i będziemy wchodzić do środka za chwilkę. Kochani, jak się dobrze przyjrzycie, to tam w krzakach są dziki. Dziki z małymi. Spróbujemy obejść powolutku, żeby ich nie przestraszyć. Zobaczcie, nie wiem, czy się uda to złapać tutaj, ale idą tam. Cała dzicza rodzina. Będzie tutaj fajnie, to są tak zwane owczarki pomorskie. Pocisnęły troszeczkę nam dziki tutaj. No, będzie trochę fajnych spotkań może dzisiaj na szlaku. Tutaj kończy się trasa spacerowa i zaczyna się wejście do parku. Tutaj też jest ostatni przystanek meleksów i ciuchci, która tutaj dojeżdża i którą możecie przyjechać do Słowińskiego Parku bez samochodu. No i tutaj z tyłu mamy już kasę biletową, także zobaczmy, jak wygląda wejście. Zobaczmy, czy można kupić tutaj może jakiś fajny magnesik. No i rozpoczynamy zwiedzanie dzisiejszej atrakcji. Bilet zakupiony elektronicznie pozwala ominąć stanie w kolejce. Tutaj po prostu podchodzimy do pań, pokazujemy bilet i możemy już wchodzić na teren parku. Także witam Was oficjalnie, kochani, na terenie Słowińskiego Parku Narodowego. Tutaj czeka na nas sporo atrakcji, a już po kilku krokach mamy pierwsze fajne ciekawostki. Mamy Muzeum Parku Narodowego, plac edukacyjny, wieżę widokową. Tak, będą tutaj wieże widokowe. Będzie się zatem sporo działo. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy Czołpino, kolejną miejscowość 23 km oddaloną od Łeby. Mamy Rowy 32 km, no i nasza atrakcja wyrzutnia wydmy ruchome 5 km. Przewozy meleksem, będzie można nawet podjechać pod same wydmy. No i patrzcie, dosłownie kilkanaście kroków od głównej trasy zwiedzania mamy wieżę widokową. Także nad morzem również mamy wieże widokowe. No co, wejdziemy sobie na górę, zobaczymy, jak to wygląda, jak wygląda Jezioro Łebskie przede wszystkim. No i może zobaczymy też z jej szczytu Morze Bałtyckie. Zapraszam Was na zwiedzanie pierwszych atrakcji.
No i jak wam się podoba pierwsza dzisiaj na trasie wieża widokowa? Tak, dokładnie, tych wież będzie dzisiaj więcej, a przynajmniej tak było na mapie. Będą punkty widokowe, będą wieże widokowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zobaczmy sobie jeszcze trochę informacji na temat samego Jeziora Łebskiego, bo jest to naprawdę spore jeziorko i położone tuż obok słonej wody Morza Bałtyckiego. Mamy małą tabliczkę informacyjną, w której dowiemy się nieco więcej na temat Jeziora Łebskiego. Jest to trzecie pod względem wielkości w Polsce oraz największy naturalny zbiornik wodny na Pomorzu. Powstało w wyniku odcięcia laguny piaszczystą mierzeją utworzoną w efekcie akumulacyjnej działalności morza. Także jak widzicie, jest to ogromny zbiornik, który powstał przez odcięcie kawałka morza. No i mamy tam fajne gatunki zwierząt, można obserwować czaple białe, łabędzie krzykliwe, a nawet perkozy. Pierwsza ciekawostka już za nami. Mamy też Muzeum Słowińskiego Parku Narodowego, ale wygląda ono chyba na zamknięte. No i niestety, tak jak się spodziewałem, zamknięte, więc nie wejdziemy do środka. No ale tutaj mamy takie tabliczki na zewnątrz, można podpatrzeć troszeczkę, co się dzieje na wydmach, jakie tu żyją zwierzęta, jak to wygląda. No i jakie ciekawostki jeszcze się tutaj kryją. A z tego co widzę, naprawdę sporo ciekawostek dzisiaj jeszcze przed nami. Mamy opcję dojazdu meleksem do samych wydm. Jeżeli nie lubicie chodzić, to możecie do godziny 11 skorzystać z przejazdu meleksem, który zawiezie Was albo pod same wydmy. Do godziny 11 są takie kursy, a później będzie można dojechać prosto pod wyrzutnię i z wyrzutni będziecie musieli dojść już do samych wydm. Także jest to fajna opcja dla osób, które nie lubią chodzić pieszo. A mamy teraz wejście na ruch pieszy do wydm, szlak czerwony, który zaprowadzi nas przez wszystkie fajne atrakcje Słowińskiego Parku Narodowego. Mamy poradnik turystyczny, mamy początek wejścia, jesteśmy tutaj. No i mamy pieszą ścieżkę turystyczną, która poprowadzi nas przez wszystkie ciekawe atrakcje. Będą wieże widokowe, będzie zejście na plażę, jest wyrzutnia, jest kolejna wieża widokowa, także sporo, sporo tego jest. No i wejście na Wydmę Łącką, tam właśnie się udajemy. Tam sobie przejdziemy, będzie dzisiaj co pozwiedzać. Mamy taką ścieżynkę, mamy oznaczenia czerwono-zielone na drzewach, no i będziemy po prostu dreptać. Tutaj nie ma żadnych wysokich przewyższeń. Najwyższy szczyt, który dzisiaj zdobędziemy, będzie miał 30 metrów nad poziomem morza. Myślę, że większe są już tutaj te wieże widokowe. No ale zobaczymy. Z tego co widziałem z platformy widokowej, to wydmy było widać nad drzewami, nad Jeziorem Łebskim, więc muszą być one naprawdę ogromne. Tutaj mamy drogę dla meleksów, która prowadzi nad Wydmy Łąckie, a tutaj mamy kolejne ciekawostki. Mamy dawne umocnienia linii wybrzeża. Wygląda jak taki fajny bunkier. Są otwory Chyba to był bunkier. Jak wiecie, co to jest, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. No, wygląda to, jakby było wejście, no ale co, zamykali takiego biednego żołnierza w środku i on sobie tam siedział i mógł sobie strzelać. No tak ciężko się trochę tutaj poruszać w którymkolwiek kierunku, no nie? No, dajcie znać w komentarzu, jeżeli wiecie, co to jest. Wspominałem wam na początku o typowych lasach nadmorskich, które można spotkać zawsze na Pomorzu. To właśnie mamy tutaj tablicę informacyjną. Jest to nadmorski bór barzynowy. Na piaszczystych wzgórzach wydmowych Mierzei Łebskiej występują przepuszczalne, bardzo ubogie i kwaśne gleby bielicowe i właśnie porastają je drzewostany sosnowe zwane nadmorskim borem barzynowym. Taka ciekawostka właśnie w drodze na wyrzutnię. Można się dowiedzieć, dlaczego te lasy właśnie tak wyglądają, dlaczego właśnie Pomorze zawsze porośnięte jest tutaj przy samym morzu lasem. I mamy kolejny przystanek, mamy kolejne wejście na atrakcję. Będzie to punkt widokowy, mamy schodki na górę, tam będziemy mieli platformę, zobaczymy sobie pierwsze dzisiaj wydmy. Mamy też punkt odpoczynkowy, wiatkę turystyczną, tam z tyłu miejsce na pozostawienie rowerów, jeżeli do parku wybieracie się rowerami. No to co, wbijamy na górę, zobaczymy, co tam się kryje na końcu tych schodów i czy będzie można pooglądać jakieś fajne widoki. Mamy pierwszy punkt widokowy na tak zwaną wydmę białą, czyli nieutrwaloną formę wydmy morskiej. Fajnie to wygląda, widać niewielkie ilości roślinności. Później im więcej tej roślinności tutaj wyrośnie, wydma biała przekształci się w wydmę brunatną i będzie to już forma utrwalona, ta wydma nie będzie się już przemieszczać. Takich punktów widokowych na trasie będziemy mieli dzisiaj sporo, sporo więcej. No i też będziemy mieli okazję przejść się po właśnie takim piasku, po ogromnej piaskowej pustyni, po tak zwanej Wydmie Łąckiej. 3,2 km już za nami, zbliżamy się powoli do wyrzutni rakiet i odjazd meleksami do Rąbki. Mamy tutaj trasę na wyrzutni rakiet tędy, a tutaj mamy trasę skrótową prosto nad morze. Tutaj też mała wskazówka dla Was na temat dojeżdżania tutaj meleksem. Dowiedziałem się, że meleksy do godziny 11 dojeżdżają do wydm. Po 11 dojeżdżają właśnie tutaj na wyrzutnię rakiet. Nie ma opcji, aby dalej dojechać po 11. No i też ważna informacja, jeżeli dzień wcześniej padał deszcz, to meleksy dojeżdżają tylko tutaj do wyrzutni rakiet, dalej już nie pojedziecie. A my już mamy wejście na kolejną atrakcję. Za chwilkę zobaczymy sobie, jak wygląda wyrzutnia rakiet broniąca naszego wybrzeża. Mamy wejście wyrzutnia rakiet, więc troszeczkę atrakcji militarystycznych. Jest troszeczkę ciekawostek. Mamy też fundamenty dawnych radarów Mannheim-Riese. Jest tutaj atrapa. Był to radar typu Mannheim-Riese, zmodyfikowana wersja stosowanej w obronie przeciwlotniczej stacji radiolokacyjnej Würzburg-Riese. 7,5 metra czaszy, wyposażenie elektroniczne. Z drugiej strony mamy podobną konstrukcję, no ale nas najbardziej tutaj ciekawi wyrzutnia rakiet, która jest Tam do poglądania wewnątrz. Mamy tutaj w ogóle całe stanowisko gastronomiczne, więc gdybyście zgłodnieli, no to jest opcja, żeby przyjść, odpocząć. Zobaczmy, tutaj mamy przejście, no gastronomia pełna. Mamy też dawne bunkry dowodzenia. No jest cała obrona wybrzeża tutaj przystosowana teraz do turystyki. Bunkier dowodzenia obserwacyjny, centralny obiekt wyrzutni. Nie ma na niej temat żadnej dokumentacji, no ale obiekt nadal pozostaje do oglądania. Okazuje się, że tutaj jest całe Muzeum Militariów i wstęp jest płatny, także bilecik trzeba zakupić na miejscu. 17 zł za bilet normalny i będziecie tutaj mogli troszeczkę dowiedzieć się na temat wyposażenia kampanii wrześniowej 1939, jakie wyposażenie wojsko polskie miało, czym się broniło, jak to wszystko wyglądało. Mamy tutaj właśnie też otwarty bunkier, stanowisko chyba strzeleckie, tak to wygląda. Będzie troszeczkę do pozwiedzania. To co, zaczynamy? Pewnie, że zaczynamy. Zapraszam Was na zwiedzanie Muzeum Militariów i Wyrzutni Rakiet na Słowińskim Parku Narodowym. No i jak podobało Wam się Muzeum Wyrzutni Rakiet? No, było troszeczkę do poglądania. Naprawdę fajne, militarystyczne ciekawostki. A przed nami dalsza droga. Ruszamy na punkt widokowy, ruszamy dalej w stronę Wydmy Łąckiej. Jeszcze troszeczkę mamy dzisiaj do pochodzenia. Co ciekawe, za nami już 8 km marszu, także jak widzicie, idzie to naprawdę sprawnie. Mi zegarek wyliczył, że łącznie ta wycieczka zajmie około 4 godziny, ale ja wychodziłem z Łeby pieszo, praktycznie z centrum, więc podjeżdżając tutaj Meleksem myślę, że będzie to 2 godzinki marszu. Na spokojnie sobie z tym poradzicie. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w parkach narodowych leży tyle martwego drewna, które nigdy nie jest sprzątane? Tutaj również mamy taką sytuację. Otóż zobaczcie, to całe powalone drewno staje się domem dla wielu leśnych zwierząt, owadów, ptaków, różnych innych małych ssaków, które czerpią z tego nie tylko mieszkanie, ale również pożywienie. I taki właśnie ekosystem Jest w parkach zachowywany. Dzięki temu mamy tutaj bogatą florę, bogatą faunę, mnóstwo zwierzątek, na które możecie się natknąć podczas wędrówki. Po 2,5 godzinach marszu jesteśmy już na głównej atrakcji dzisiejszej wycieczki, czyli na ruchomych wydmach. Zobaczcie, jak to fenomenalnie wygląda. Mamy tutaj znowu wydmę białą, no i mamy drogowskazik, który kieruje nas na podejście. Tam już będą coraz lepsze widoki. Tutaj mamy punkt, do którego dojeżdżają meleksy, jeżeli wcześniej nie padało. Mamy też punkt do zostawiania rowerów. Tutaj drogi praktycznie zgubić się nie da. Mamy drogowskaz na wydmy ruchome. Kierujemy się zatem w tamtą stronę. Tutaj na tą wydmę mamy wejście zakazane, ale prosto jest ścieżynka, która skieruje nas na fajne punkty widokowe. No i witam Was, kochani, serdecznie na Wydmie Łąckiej, głównej atrakcji Słowińskiego Parku Narodowego. Jesteśmy na jej początku. Tutaj będziemy się wspinać tam na sam szczyt tej wydmy. Jest to 30 metrów nad poziomem morza. Krajobraz naprawdę pustynny. Wygląda to bardzo fajnie. Jest tutaj też co pooglądać. Zobaczymy, wejdziemy na szczyt. Może będą jakieś fajne widoki ze szczytu. Co ciekawe, wydma ta jest to wydma wędrująca, wydma biała i ona przesuwa się na wschód. Na wschód przez wiejące z zachodu wiatry. Tutaj za chwilkę odbędziemy wspinaczkę na szczyt. Zobaczymy, co jest po jego drugiej stronie. No ale mamy jeszcze obszar ochrony ścisłej i tutaj mamy przykład, jak ta wydma może zniszczyć las, który tutaj rośnie wokół, gdy go zasypie. Zobaczcie, co pozostaje z drzew zasypanych piaskiem. Zostaje właśnie taki krajobraz zniszczenia. No i ta wydma dalej się przemieszcza, więc za jakiś czas okoliczne lasy praktycznie prawdopodobnie przestaną istnieć. No to co, pora podjąć wyzwanie i rozpoczynamy wspinaczkę 30 metrów nad poziomem morza. Trochę do góry będzie, a chodzi się tutaj cały czas po takim drobniutkim piasku jak mączka, więc nie jest to najłatwiejsze. No ale zobaczymy. Myślę, że każdy sobie tutaj z tym poradzi, a z góry będziemy mieli o wiele lepszy widok na całą Wydmę Łącką. No i zobaczymy też, co jest ukryte za nią. No i 5 minut później jesteśmy już praktycznie na punkcie szczytowym. No i powiem wam, że widok jest fenomenalny. Zobaczcie, mamy już widoki na Morze Bałtyckie. Mamy też piękny widok na całą Wydmę Łącką. A po prawej stronie mamy jezioro Łebskie. Także jest to naprawdę fenomenalna atrakcja. Koniecznie musicie się tutaj wybrać, bo wygląda to niesamowicie. A tutaj dobry punkt widokowy na zrobienie zdjęcia. Warto podejść, warto to zobaczyć, bo jest naprawdę co pooglądać. Zostajmy tu jeszcze chwilkę, a za chwilkę ruszamy w dalszą drogę. Przed nami jeszcze kilka kilometrów marszu brzegiem Bałtyku, no bo przecież jak jesteśmy nad Morzem Bałtyckim, to warto troszeczkę tutaj pospacerować.
No i jak, kochani, jak podobała Wam się Wydma Łącka? Jest to fenomenalny cud natury w Łebie, który koniecznie musicie odwiedzić. Przed nami zatem druga część wycieczki, za nami 10 km marszu, zostało nam drugie 10. Wybieramy się teraz podejściem na plażę. Tam sobie poszukamy muszelek, tam sobie poszukamy bursztynu i zobaczymy, jakie jeszcze atrakcje znajdziemy po drodze. Mamy wejście prosto na plażę, wejście numer 34, które prowadzi przez wydmy. Tutaj ze szlaku się zbaczać nie powinno, bo dalej mamy obszary ochrony ścisłej, dlatego poruszamy się tylko wyznaczoną ścieżką. Plaża już tuż, tuż i mamy też fajną informację. Tutaj na plażach w Słowińskim Parku Narodowym można spotkać foki. Jest informacja, żeby do fok się nie zbliżać, no ale zobaczymy, czy uda nam się znaleźć. Foki szare, foki pospolite i mają też takie nadajniki przyczepione. Także jak będziemy mieli odrobinkę szczęścia, to może taką fokę dzisiaj spotkamy. No i mamy, kochani, następną atrakcję, największą atrakcję Pomorza, czyli Morze Bałtyckie, plażę Morza Bałtyckiego. Dzisiaj wspaniałe fale, dzisiaj fajna pogoda na spacer. Wczoraj testowałem wodę, nie była wcale taka zimna. Zobaczymy, czy dzisiaj coś się zmieniło, bo przed nami sporo, sporo dreptania z powrotem do Łeby. 8 km do Łeby, to jest to nasza trasa, którą za chwilkę będziemy kontynuować brzegiem morza. Ale możecie tutaj jeszcze ruszyć na Rowy, 26 km i do Chołpina, do drugiej części Słowińskiego Parku Narodowego. Jest to naprawdę fajna wycieczka, ale my dzisiaj ograniczymy się tylko do tych 8 km. Czas na pierwsze testy temperatury wody i wam powiem, że jest dosyć chłodna. No, troszeczkę chłodzi w te nogi, ale nie jest jakoś specjalnie głęboko. Możemy wejść trochę dalej, zobaczymy. Fale są dzisiaj fenomenalne. Tutaj mamy taki mały zapadeczek. Wyjdziemy sobie wyżej. O! No i mamy brzeg morza. Fale dzisiaj super. Pogoda na pływanie też jest odpowiednia, nie przygrzewa słoneczko. No jest naprawdę ekstra. Polecam wam wybrać się tutaj na spacer. No i takim spacerkiem 8 km. Jak myślicie, nogi dadzą radę? Po morskiej, słonej wodzie? Powinny dać radę. Co ciekawe, to właśnie z tego tutaj piasku, który wyrzucany jest na brzeg przez morze, później powstają właśnie nasze wydmy, które później możemy zwiedzać na terenie Słowińskiego Parku Narodowego.
Cały ten piasek, który widzicie za mną, później wysycha, no i wiatr przenosi go dalej tam w stronę wydm. Mamy tutaj wiatry wiejące z zachodu, także cały ten piasek przesuwa się na wschód. Jak widzicie zatem nad Morzem Bałtyckim kryje się naprawdę całe mnóstwo ciekawostek, które warto tutaj poodkrywać, dlatego wybierajcie się nad Morze Bałtyckie, zwiedzajcie te rejony. A przed nami 8-kilometrowy spacer brzegiem morza prosto do Łeby. Zapraszam zatem na wspólne dreptanie i zwiedzanie tego pięknego miejsca. Lecimy! Jak na razie maszeruje się naprawdę przyjemnie. A tutaj mamy już po prawej troszeczkę zmianę krajobrazu. Widzimy ten las, który występował na wydmach białych na punkcie widokowym, który pokazywałem wam przed chwilką. Także zobaczymy, czy jeszcze uda nam się znaleźć jakieś fajne ciekawostki po drodze. No myślę, że będzie jeszcze parę fajnych punktów, które będę mógł wam po drodze pokazać. Tutaj nam się krajobraz troszeczkę zmienił i możemy zobaczyć, jak takie wydmy zachowują się przy samym brzegu. Przy dużych sztormach woda dobija prawdopodobnie aż tutaj. I zobaczcie, mamy tutaj wyrwane całe drzewo, które spadło tam z tej skarpy. Można też zobaczyć efekt wypłukiwania tych wydm tutaj w dół. To, co takie są nierówne kształty, to nie jest skała, to jest właśnie piasek, który jest wymywany przez wysokie fale. I tutaj zaczyna nam się ciągnąć taka linia brzegowa połamanymi, powyrywanymi drzewami, które są uschnięte i tworzą dodatkową barierę, aby się ta wydma nie obsypywała. No i kochani, mamy szczęście, mamy fokę. Fokę morską, która wypłynęła z morza. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. Mamy naprawdę fart. Coś niesamowitego. Foka z Morza Bałtyckiego, wyobrażacie sobie? Zrobimy jej zdjęcie i będziemy mieli pamiątkę. Mała foka z Morza Bałtyckiego. No, mówiłem, że może się uda w Słowińskim Parku Narodowym trafić foczkę. Naprawdę wspaniałe zwierzęta. Zobaczcie.
Obiecałem wam dzisiaj sporo atrakcji, więc tych atrakcji dzisiaj nam nie zabraknie. Pierwsza foka, którą spotkałem, naprawdę fajne przeżycie. Mała foczka, która wypłynęła z Morza Bałtyckiego w Łebie, nie miała na sobie nadajnika, tak jak na zdjęciu, więc być może ta jeszcze nie jest oznaczona. No, wylegiwała się, była chyba zaspana, chciała sobie odpocząć, no ale w sezonie turystycznym prosto na plażę wśród turystów nie ma odpoczynku. A wy dajcie znać w komentarzu, czy nad Morzem Bałtyckim spotkaliście już kiedyś fokę. No i kolejna zmiana krajobrazu. Mamy kolejne powalone drzewa, tym razem już nowe sosny widać, tutaj były powyrywane przez sztorm. Mamy ścianę lasu sosnowego, no i mamy tutaj już sporo martwego drewna i kolejne, jak widać, przewracają się, bo są wymywane przez fale podczas sztormu. No i dotarliśmy z powrotem do Łeby. Jest falochron, jest wejście do portu, że tutaj schodzimy już z plaży. Mamy wyjście, które wyprowadzi nas z pasa nadbrzeżnego prosto na wejście do portu. I tutaj sobie wejdziemy jeszcze na falochron, zobaczymy sobie tą malutką latarnię, która naprowadza statki wpływające do łebskiego portu, a potem ruszymy sobie jeszcze na sekundę zobaczyć, jak wygląda Łeba i będzie już podsumowanie dzisiejszej wycieczki. No i jesteśmy już z powrotem na wejściu do portu w Łebie. Tutaj zatem zakończymy całą naszą dzisiejszą wycieczkę. A dzisiaj działo się naprawdę sporo. Za nami 20 km marszu przez cały Słowiński Park Narodowy. Zwiedziliśmy też fajne miejsca w Łebie, także dajcie koniecznie znać w komentarzu, które miejsca na dzisiejszej trasie podobały Wam się najbardziej. A ja dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam Was oczywiście na kolejną wycieczkę. Cześć, do zobaczenia na szlaku.